Siemano, lecimy z kolejnym dniem pojedynku. Jest to dziewiąty dzień z rzędu i mam nadzieję, że ta dziewiątka okaże się szczęśliwa. Już za kilka dni Polska będzie grała z Portugalią i już w tym momencie Superbet odpala bombę właśnie na to meczycho, czyli 6 stów bonusu za gola Polski w tymże pięknym spotkaniu. Już tłumaczę, o co tutaj chodzi. Oczywiście jest to promocja skierowana do użytkowników, którzy jeszcze konta na Superbecie nie mają. Jeżeli chciałbyś takie założyć, pierwszy komentarz pod tym filmem, tam będzie znajdował się link. Po założeniu konta warto je od razu zweryfikować, potwierdzić zgody marketingowe. To druga kwestia, mój drogi kumplu, jest najważniejsza. Kliknij tego dzyndzla, sprawdź, czy masz kliknięte dobrze, bo bez tego nie będą wlatywały żadne bonusy. Później robisz depozyt na minimum 50 zł w jednej tutaj wpłacie, jesteś zapisany do tej promocji. Tu jeszcze warto pamiętać, że pierwszy depozyt to jest podwojenie maksymalnie do 200. No i za wpłatę minimum 5 dych dostajesz jeszcze dodatkowo ekskluzywny freebet 35 ziko za założenie konta właśnie z naszego linku. Przyjmując, że wpłaciłeś minimum 5 dyszek, jesteś zapisany do promocji na gola Polski w meczu z Portugalią. Kolejny krok to postawienie kuponu solo za minimum 2 zł z salda depozytowego, to jest bardzo ważne, na to, że Polska strzeli gola, tak jak widzisz właśnie tutaj teraz. Później kibicujesz oczywiście, jeżeli Polska strzeli gola, to w przeciągu 72 godzin wlatuje jeszcze dodatkowo na twoje konto bonus, właśnie 6 stów, 6 stów, no to jest taka kolejna bomba po Lidze Mistrzów, gdzie właśnie na mecze Polski Superbet leci po prostu po całości. To jest oczywiście bonus do obrotu trzykrotnego po kursie minimalnym 1,91. No i jak ktoś jest zainteresowany, pierwszy komentarz pod tym filmem jeszcze raz tam odsyłam. Lecimy z konkursiwem, jeszcze będzie dyszka do zgarnięcia oczywiście na Superbecie. Sprawdź, czy masz łapkę w górę zostawioną, sprawdź, czy masz subskrypcję. W komentarzu napisz dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Orleans a Valenciennes. To jest Francja National. Typujecie do godziny 19:30, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez. Niku gracza na Superbet, jak zawsze, jak co film, nie biorą udziału w zabawie. Dobra, tyle mamy tutaj słowem wstępu. Myślę, że możemy polecieć z dzisiejszymi kuponami. Nie wiem, jak to poszło wczoraj, nagrywam sobie przed zakończeniem naszych spotkań. No i tym razem zaczniemy tutaj od końca, no to odwrotnie po prostu, czyli TNWGW będzie jako pierwszy. Piłka ręczna Norwegia, pierwsza liga, Drammen z Runarem. Gospodarze mają tutaj wygrać. Kurs 1,48. Również tutaj piłka ręczna, drugie zdarzenie, Szwecja, pierwsza liga, Skowde z Alingsås. I Skowde ma tutaj wygrać pierwszą połowę, no to Skowde zdecydowany faworyt, no 1,83 na pierwszą połowę. No nieźle, nieźle. I również tutaj piłka ręczna, Międzynarodowa Liga Mistrzów, Eurofarm Pelister ze Sportingiem Lizbona. Sporting Lizbona ma wygrać pierwszą połowę różnicą co najmniej dwóch trafień, dwóch goli. 3,84 z tego wyszło. Nikolauz będzie tutaj kolejny. Co my tutaj mamy?
Liga Mistrzów Kobiet. Kto by się spodziewał? Bayern Monachium z Arsenalem. Gol w obu połowach. Po kursie 1,60 i również Liga Mistrzów Kobiet. Vålerenga z Juventusem. Powyżej 2,5 gola w meczu i gol w pierwszej połowie. 1,65 kursiwo, łącznie 2,64. Teraz będę ja. Koszykówka. Monaco z Maccabi Tel Awiw. Stawiam tutaj na zwycięstwo Monaco. Jest to oczywiście Euroliga. Drugie zdarzenie również tutaj z Euroligi. Crvena Zvezda z Baskonią. Wysoki tutaj dodatni handicap na Baskonię. Myślę, że jak będą mieli przegrać ten mecz, chociaż ostatnio były bardzo wyrównane mecze pomiędzy tymi ekipami, no to będzie to maksymalnie 9 punktami. 1,42 kursiwo na to. No i Liga Mistrzów Kobiet, Vålerenga z Juventusem i stawiam tutaj na handicap dodatni, plus 1,5 na Vålerengę po kursie 1,45, łącznie wyszło 2,67 i Berbelucha będzie tym razem na samym końcu. Tenis, Barrere z Mattia Bellucci. Mattia Bellucci ma tutaj wygrać. Piłka ręczna, również Liga Mistrzów. RK Zagrzeb z Pick Szeged. Zagrzeb ma tutaj rzucić powyżej 26,5 goli po kursie 1,51. I Skowde z Alignas, piłka ręczna, Szwecja. Skowde ma tutaj wygrać to meczycho. 3,72 kursiwo wyszło. No tak to wygląda. Trzeba sobie troszkę radzić, jeżeli nie ma właśnie tej main oferty ligowych zmagań w piłce nożnej, to jest właśnie dzięki temu można sobie zajrzeć do piłki ręcznej, do koszykówki, do Ligi Mistrzów Kobiet i jakoś to wszystko się kręci. Dzięki bardzo, udanej środy życzę i widzimy się jak zawsze rano kolejnego dnia na filmie. Siema!